Możliwości.
You die here.
Umrzesz tutaj, odwalisz robotę za tamtego, albo zadzwonimy na policję i zgłosimy zabójstwo.
You do the job my guy was going to do, or we call nine one one. Report murder. But I'm willing to cut you a break.
Potraktuję cię ulgowo.
You do the same job, I'll pay you the same money.
Odwalisz robotę i dostaniesz tyle, ile miał obiecane.
How much?
Ile?
Ten up front, ten upon delivery.
Dziesięć z góry, dziesięć po dostawie, piętnaście po dostawie.
Fifteen on delivery. And what is it exactly I'm delivering?
Co mam właściwie dostarczyć?
When do you want it done?
Kiedy mam to zrobić?
You got twenty-four hours.
Daję ci dwadzieścia cztery godziny.
Expect this to ring tomorrow evening.
Komórka zadzwoni jutro wieczorem, powiemy, gdzie masz to dostarczyć.
We'll tell you when and where to deliver.
Now, you seem smart, so I shouldn't have to tell you.
Wyglądasz na bystrą, więc chyba nie muszę mówić, że jeśli zwiejesz, znajdę cię.
If you run, I'll find you.